Siemanko, z tej strony Kaxori i dzisiaj ze mną jest Wicia.
Siemanko.
I gramy w Build Battle. Dawaj, musimy kuźwa coś e, robić. E, jakąś filiżankę.
A.
Czekaj, weźmy złote i weźmy białe. Zróbmy takie złoto-białe, dobra?
To białe? Dobra. Czekaj.
E, czekaj, kurczę. Mm, sześć minut mamy. Dobra.
O, już to widzę, jak my to zrobimy.
Nie to, nie to. O, to, dobra. Mm, można wziąć...
Ja mam białe.
Masz białe?
Ja mam białe.
Dobra, to G, to G, to G. Szukam, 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 szukam. Gdzie tu jest coś dobrego? O, i to jest spoko. Eee... O, to jest git. Dobra, wezmę to jeszcze, kurczę. O, jest złote. Dobra. Eee...
Gdzie budujemy? Jaki jest twój zamysł, po pierwsze?
Mój zamysł?
No.
Eee... Szczerze? Żeby zrobić jakąś taką, fili <laughs> taką filiżankę, która by była...
Nie ma.
O, masz, dobra. No i tak dookoła, nie?
Tak po ile w sumie?
Mm. Kurde, nie mogę wziąć tego bloku. E, nie wiem, tak żeby to szło do góry. O! Wiesz, o co chodzi?
No.
Mamy pięć minutek, więc wiesz, kurczeczki. Dobrze, dobrze. Dawaj na dwa. Kurde. I teraz będzie to szło szerzej. Kurde. O. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze. Budujemy, budujemy. Czekaj. Tu, tu, tu. O nie! To wygląda jak, jak ten. Jak w Mario masz te takie zielone mm, tunele, nie?
No.
Które, z których tak Mario wyskakuje. To, to wygląda tak.
Aha, no dobra, tak, tak.
Ej, czy to dobrze zrobiłam? Nie, jeju. Ej, jak ja to kuźwa zrobiłam?
Czekaj.
Czekaj. Tak i tak. O, dobra.
No.
Git, git, jest git, jest git. Dobra, idziemy tu z dwoma znowu. Dawaj, dawaj z tamtej strony. Dawaj, dawaj. Good, good, good. Cztery minuty.
Mm, okej.
I znowu to samo.
A dobra.
Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Dobra.
No.
<laughs> Sorry.
<laughs> Wywaliła.
Staram się. Kurde, ale i tak to niszczę, nie? Staram się, kurde, jakkolwiek to... Dobrze. O, dobra, wygląda to jakoś, wygląda to. Dobrze jest, dobrze jest. Cztery minuty.
Cztery minuty.
Kurde, kurde. Dobrze jest. Miejmy nadzieję, że, że jakoś to wyjdzie. Kuźwa, nie, czekaj, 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 czekaj.
Fajna muzyka.
Jest git? Jest tak, jest tak, jest, jest. Dobra, jest git chyba. Dobra, nieważne. Sorry, widzowie. Yy, ki...
Fajną muzykę nam tu dali.
No fajna, fajna, mi się podoba.
Tu, tu, tu.
Kiedy dajemy złoty?
E, na wysokości, czekaj. Jak masz e, obro... Czy, czy to jest tu? Czekaj. Wytyfy.
Coś tu. Coś tu.
Coś tu nie gra.
Nie.
Coś tu nie gra.
To jest dobrze, to jest dobrze.
Dobra, kij z tym.
Z tej strony jakoś zwali...
Kij.
A z tej strony zwaliłyśmy. Zobacz tę drugą stronę.
Dobra, wywalone. Patrz, robimy tu obro, takie ten, obrączkę taką. Ze złota. Kurde.
Dobra, ważne, żeby wyglądało jakoś.
No, ważne, żeby było. I patrz. I, o, trzy minuty, dobra. Dajmy teraz znowu białe. Żeby to jakoś wyglądało elegancko. Tup, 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 tup. Kurde. O, o. Dobrze. I patrz, ja zrobię teraz, weź jeszcze zrób e, jedną taką na bok, nie? Że wiesz, że ten sam taki, ob, ten, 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 nie? A ja zrobię nam z tego, e, no tą takie, no tu gdzie się trzyma, kurde, no wiesz o co chodzi, nie?
Super.
Ej, spadam! Dwie minuty. Dobra, to jest git, jest git. Boże, nie umiem się utrzymać nawet na tym flyu.
Szczerze, jak zobaczę do środka, to widać, że my trochę coś tam źle z tymi zrobiłyśmy, ale dobra.
Dobra, kij z tym, kto to będzie e, na to patrzał, nie? Czekaj, jest dobrze chyba. Chyba jest git. Chyba jest git, tak mi się wydaje. O, takie, takie, o. Jak myślisz? Dwie minuty. Dobra, git.
Jest good. Czekaj, według...
Takie nie, takie, takie o. Hmm.
Zobacz sobie stronę, jak to wygląda.
Ej, ładnie! Ładnie jest mega, ładnie. Mi się podoba.
Tylko środek wygląda źle, ale dobra, środek to środek.
Dobra. E, masz pół płyt, nie pół płytki, tylko takie schodki, nie? Z kwarcu. Trzeba to tak dookoła dać e, na najwyższym tym.
No.
Wiesz, na najwyższym takim, kurczę...
Wiem, o co chodzi. Wiem.
Dobra, nie, tutaj nie dajemy, albo dajemy? Nie wiem, tak, tak to dajemy, o. Nie. Tak, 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 tak. Jest dobrze, chyba. Jest git, jest git. Eee, idziemy dalej, idziemy dalej. Ej, dobra, to wygląda dobrze. To wygląda zarąbiście. Nie uważasz?
Um, jest git.
Mi się podoba.
Jest dobrze.
O, jest git.
Jak na to, że nie umiem budować, to jest dobrze.
Dobra, dajmy jeszcze, yy, nie wiem, do środka takie. Nie tu. Tak gdzieś tu, o. Tak tu i zalejmy to wodą. Co ty na to?
Będzie git, nie? Czy, czy masz inny pomysł?
O.
Kurde, nie spadł!
Nie no, jest git.
<laughs> Gdzie ty lecisz?
<clears throat>
<laughs> Chodź, bo się zaraz... trzydzieści sekund! Szybko, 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 szybko! Chodź, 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 chodź. Eee, szybko. Woda. Y, w, a...
Czekaj, czemu, czemu to złoto jest?
Y,
O.
nie wiem. Kurde. Trzy... A,
Dobra, jest.
trzydzieści sekund.
Tak, już git jest.
Nie, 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 nie. <laughs>
Dobra, tak zawsze jest z kubkami, tak.
Co to kuć... Ja to jest ze słomką, Boże. No takie... Takie mech, szczerze.
Ja
Można powiedzieć.
szczerze... Mm.
O! To? Kawusia chyba.
Ej, zobacz tu.
Ej, ładne.
Tak, zobacz, zobacz, ej, zobacz tu. Chodź tu.
<laughs> Polacy jak...
O, jest nasz.
O, nasze. Legendary, legendary. Dajcie legendary. Bo kuźwa trochę nam tu nie pykło, bo taka fala tu jest, ale, ale jest dobrze. No legendary.
A to jest tak, jak się, to jest tak, jak się pije, tak?
Tak, dokładnie. To, to, o, że jest lawa.
Lawa?
Dobra, jest okej. Czekajcie, ja wam tu trochę mm, zmniejszę muzyczkę. Dobrze, dobra, co to? E, o, widzę, że ktoś znowu też miał taki pomysł, żeby zrobić... Co to jest? Nie wiem, co to było. Szczerze. A to co?
Jak weźmiesz sobie broń i klikniesz prawy, to masz dźwięk.
Ej, fajne to. Dobrze. A nie, ja też tak ciszałam, że, że nie wiem w sumie, czy jest git, czy... Ej, fajne! Mi się podoba, że to tak lata. Tobie?
No, fajne.
Fajne, nie? A nawet stoliczek ktoś zrobił. No takie... Takie okej. O, ciasteczka, nie?
Okej.
Dobra, good, to jest zmieniony good, bo ciasteczka.
Okay. Zdąży?
Je, jakie wielkie. Ej, fajne. Mi się podoba, good.
Nie.
Dajemy good.
Kawa, dobra, to good.
Kawka, czarna kawa. Ty, ale to jest kuźwa koktajl czekoladowy chyba. Ej, fajne, jakby.
No, fajne.
Fajne, fajny pomysł. Ale mieliśmy lepszy, mieliśmy kuźwa lepszy, nie? Co to jest?
Co to? Um,
Jakieś... Czekaj, coś tu pisze. Solo cup... No dobra. Nie no, o. O, nawet ludzika zbudowali. Dobra, mi się podoba.
no, zakładam, że zakładam, że jeden robił ludzika, drugi ten kubek.
My jesteśmy drugim ludzikiem. A to co to jest? Nie wiem.
E, nie mam pojęcia.
Nie wiem, co to jest. To jest yy, chyba <laughs> babka w kubku. <laughs>
Babka w kubku.
Nie no nie.
No.
Yy, świnka w kubku. Świnka w kubku. Nie, takie... O, nie zagłosowałam. Kurczę, ale szkoda. No to jest fajne, good.
Mega good, mega good. Świnka w kubku. E, nie no panie, co to ma być? Nic tu nie ma.
A nie.
Super pup. Co to ma znaczyć?
<laughs>
Tak! Co?
O.
Co to ma być?
Um,
Które mieliśmy miejsce?
nie wiem.
My byliśmy... Pięt... piętnaście score!
A.
Co to ma być? Dobra, da... Nie, nie. No jeszcze jedna runda.
Ja nie wiem, czy nie wygrali, ja nie wiem, czy nie wygrali ci, co chyba nic nie mieli, wiesz?
To jest bardzo, bardzo, bardzo możliwe, wiesz? Tak szczerze.
Barn, Mouse, Libary, Hyplex, Dolha?
Dollhouse, Mm.
Jesus Christ.
Dawaj, dawaj mouse. Jestem za mouse.
Lepiej nam pójdzie.
No. Mouse. No, elegancko.
Dobra.
Dobra.
No i super, to mi pasuje. To możemy.
Eee, szara myszka.
Szara.
Dobra. Mm, różowe takie. Dobra. Mm, robimy taką leżącą, nie? Gdzieś taka.
No. A nie chcesz takiej zrobić?
Czekaj, to zniszczę.
Patrz takiej. Nie chcesz takiego czegoś zrobić?
O, to... Patrz, to będzie się tak ze sobą, wiesz, yy, rzucać, nie? To będzie git. Dodaj tu twoje. O. Dobra, robimy podstawę. Myszka. Myszka, myszka. Oj, patrz, to będzie takie...
Czekaj, ja sobie będę dodawać te moje kolory, żeby tak się wyglądało.
Ej, mysz ma takie te? Czy to jest szczur bardziej?
No, takie... A czekaj, czekaj, a czekaj, moment, czekaj.
<laughs>
Um, no właśnie, rozróżnić mysz od szczura.
To jest mysz czy szczur? To jest bardzo dobre pytanie, bo możemy zrobić zarazem mysz, która jest biała, nie? Więc wiesz, tak... Um, no.
Dobra, ale raczej tylko jest taką szarą myszką chyba.
Dobra, no to git, co robimy? Mm.
Takie mysz. No myszy są szare, albo takie brązowe lepiej.
No i git. Dobra.
Takie lekko... Nie, to Jezu Mario.
O, patrz. Tu, tu, tu. Patrz, dorobimy jej tu.
Ja wtedy dawałabym dwie. O. No tak na zmianę po prostu.
Robimy jej tu, o. Takie nóżki. Zrobię tam górę. O. Jakoś to wygląda. <laughs> Jakoś to wygląda git. Jaki masz zamysł, co?
Co?
Jaki jest twój zamysł?
Hmm. Czekaj, ja coś na oczy je wezmę.
<laughs> Nie, to jest, nie, to jest takie...
Nie, to Jesus Christ.
Może takie? Jak myślisz?
<laughs>
<laughs> Jezu. Nie no.
Łe.
Co, co, oczka mają być? To są oczy? Co to, co to jest?
Czekaj. Um.
Nie, to jest... Nie, kurwa, czekaj, a tu? Boże!
O.
Zobacz to. Nie, to, to jest git, to, to jest dobre, dobre.
Okej.
Myślę, że jest git.
Oj, sorry.
Ej, uszy, uszy, uszy trzeba zrobić.
Oj.
Czekaj. Kuźwa, nie. E.
Jesus.
Boże! Nie, co to jest?
No, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. E, tutaj.
Może takie małe łóżka.
No.
<laughs> To jakaś antena jest! A czekaj, a bez tego? O, bez tego lepiej, bez tego lepiej.
<laughs> Już lepiej.
Boże, co za antena była. Ja nie mogę.
Jak to wygląda, Jesus.
Ej, <laughs> nie, bo to nawet... Nie, trzeba tu dorobić chyba ko- kolejną tą. Żeby to tak schodziło na bok, bo kuźwa ino ma nogi, a nie ma rąk.
Mm. Jak to śmiesznie wygląda, matko jedyna?
<laughs> Nie wiem, co to jest. Nie no, jeszcze krzywo to kuźwa.
E, to jest zajmuje...
Czekaj, bo to krzywo, żebym ciepnęła. Nie.
Ej, bo ty mu tutaj nie wypełniłaś tyłka.
<laughs> Dobra, czekaj.
Dokładnie. <laughs> Widzisz to?
Dobra, jest, dobra, zrobiłaś to. O.
No tak, żeby było połowa tego, połowa tego.
No, elegancko. Mysz kuźwa taka... Dedła sobie trochę.
Upośledzona, ale jest.
No.
<laughs> Wygląda jak martwa mysz.
Więc... Y... <laughs> Jezus, nie. Czekaj, a jak dodamy to?
Hmm.
Mm.
To wygląda jak mysz.
Ej, a jak dodamy coś takiego? Jakby dodam schodki. Czy to coś zmieni? Jak myślisz, czy...
Trochę?
trochę to zmieni, nie?
A się git wygląda.
No i git, no i świetnie.
O, tu jeszcze nie dałaś, tu. Bo tu nie dajesz, dobra, tu nie dajesz.
Gdzie? No tu nie daję, bo kuźwa ogon jest za, za mały. Nie no. Świetna mysz.
Zobacz co z góry, jak to wygląda.
<laughs> Jezus Maria.
Nie. Ej, czekaj, a jak damy te takie te?
Jak ja patrzę na internecie, jak wygląda mysz, a to nasze, to, to teraz zobaczyłam, jak wygląda mysz.
Patrz.
I...
No. Co, nasze lepsze, wiadomo, nie?
Tak.
Wygrywamy to. O, patrz teraz.
A, jak inaczej.
Patrz teraz. Teraz jest, jest cute. Moim zdaniem jest cute.
Lepiej już.
Dobra, to trzeba, wiesz, to, to, to kurde jest tak, że mm, trust the process, nie? Wiesz.
Mhm, czas. Tak.
<laughs> Nie, boż, biedna mysz. Ojeju. Ojeju. Czekaj, jak damy mm, to z... Hmm. Czekaj, mam pomysł, mam pomysł. Zobaczymy, czy to, czy to wyjdzie, dobra? Czekaj. Kurde, nie mogę stawiać tabliczek. Kurczaczki. Jakby z tego, tego.
A Jezu.
Ajajaj, chciałam postawić...
No.
Czekaj, e, zmi zmienię to na białe. Snow. Nie, nie snow. Nie, nie wool. Hmm. Czy jest tu coś takiego? Kurde, to nie ma tych... Nie, to jest tragedia. O, czekaj. O kurde, dwadzieścia sekund.
Ja mam śmieszny pomysł na oczy, czekaj.
O!
Patrz. A no i już lepiej.
No i teraz to jest G, to, to jest fajne, nie? Nie no, taką mysz kuźwa zbudować w... <laughs> Tak... W takim czasie.
Ja ci powiem tak, taką idealną mysz zbudują osoby, co siedzą w Minecrafcie nie wiadomo ile.
E. O! No patrz, jak słodko wyszło! Jaka fajna myszka, no. Elegancko.
Wojtek, jak my będziemy ostatnie, to...
Nie, to, to będzie scam. Boże, co to jest?
Um,
Tu, tu, tu. Ja myślę, że to jest ta myszka. Ej, czy oni wszyscy robią tę myszkę do komputera?
um.
Ja cię.
Tymczasem my. Hello.
Ej, to jest coś ciekawe.
Ej, to jest akurat...
Ej, to jest ciekawe, to jest nawet fajne. Tylko nie jest... A, to są te... Kurde, ej, my tego nie zrobiliśmy. I to jest fajne.
A faktycznie fajne, fajne. Nawet serek zrobili.
Słodkie. O, już, rzeczywiście.
No. To to, no.
Nie no, czemu oni wszyscy... Je, dobra, to jest szczerze kreatywne, ale...
Ładnie zrobili, ale...
Ale to nie o to chodziło. O, <laughs> to jest nasze!
O. <laughs>
Ja cię.
No, nie, no nie.
No takie szczerze Takie mech. Wiesz.
Mech, no, mech.
No.
To to, to. Ej, dobra, dwie myszki, słodkie to akurat jest.
To jest good. Nie no nie, daję okejkę, bo kuźwa nasza lepsza.
Dałam okejkę. Eee.
Eee, no.
A, to mi Jerry chyba zamysł miał być.
Mech. No to mi Jerry, no ale takie, takie wiesz, nie? Yo, ale fajna dupna mysz. Fajne. Nasza lepsza. Czemu nie wszyscy robią myszkę do komputera?
Jest fajnie.
No ja nie mogę. Ja cię. Chodź tu. No coś takiego. Dobra. No szczerze, szczerze spoko, szczerze spoko. Gdzie ty jesteś?
Spoko.
A tu sobie stoisz.
E, ja przyjdę skończyć.
Siu! Elo.
Ale nie, dobra, to faktycznie, bo wtedy właśnie e, jak były te fajerwerki, to było puste i ci, co nie mieli nic, to wtedy wygrali.
Trochę mieliśmy miejsce. No, dobra, chodź tu. Gdzie jesteś? Tu. To by było na tyle w tym odcineczku. <laughs>